Telefon zaufania to jedna z najczęściej wybieranych propozycji pomocowych w czasach pandemii COVID dziewiętnaście. W tym samym momencie dużym poziomem użyteczności oraz przełamaniem utartych schematów okazały się terapie online. Wybór bezkontaktowych wersji spotkań zyskał swoją popularność i do dziś łączy specjalistów i osoby szukające wsparcia na całym świecie. Pandemia bezpowrotnie zmieniła sposób realizowania wielu form pomocowych, otwierając się na pracę zdalną. Zadaniem tego filmu jest wskazać, z czym mierzyliśmy się podczas realizowania telefonu zaufania w czasie pandemii, czego udało nam się nauczyć i jak można wykorzystać tę wiedzę w przyszłości.
W pewnym momencie gabinety psychologiczne zaczęły zapełniać się osobami cierpiącymi z powodu neuropsychologicznych powikłań pokowidowych, do których należą między innymi problemy z pamięcią, trudności z koncentracją, mgła umysłowa, rozkojarzenie, rozdrażnienie, trudności z zasypianiem i tym podobne. COVID znacząco wpłynął na jakość naszego życia, ale to nie jest jedyna pandemia, z jaką przyszło nam się mierzyć. Równolegle zagraża nam i długo będzie jeszcze zagrażać pandemia skutków długotrwałej izolacji. Wiele osób potrzebowało wsparcia właśnie w tym zakresie.
Zauważyliśmy wzrost pacjentów i osób potrzebujących w naszych poradniach psychologicznych czy poradniach zdrowia psychicznego. No, ta izolacja podczas pandemii, izolacja społeczna wywołała skutki takie, że po prostu coraz więcej, szczególnie młodych osób, potrzebuje pomocy psychologa, psychiatry. Widzimy to też w diagnozie problemów społecznych gminy Miasto Elbląg, która była przeprowadzona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Niemal połowa młodych ludzi oczekuje, potrzebuje pomocy tego typu właśnie poradni psychologicznej albo poradni zdrowia psychicznego.
Ludzie zaczęli się od siebie oddalać, zaczęli się siebie bać. Coraz więcej osób w każdym wieku skarży się na dolegliwości związane z samotnością, z niezrozumieniem.
Takie wyjątkowe okoliczności jak pandemia koronawirusa czy też wybuch konfliktu zbrojnego doprowadziły do tego, że wiele osób czuło się osamotnionych.
W związku z tym do pracy przy telefonie zaufania zaangażowaliśmy wolontariuszy. Ich tutaj pomoc, zaangażowanie okazały się nieocenione.
Rozwiązania covidowe, czyli zajęcia online, spowodowały to, że dzieci, które wcześniej nie miały kontaktu z internetem, zaczęły mieć ten kontakt dużo częstszy, zaczęły mieć dostęp do treści w internecie, które nie zawsze są nie były odpowiednie dla ich wieku. Zauważyłam na przykład um, taką przemoc internetową, tak? Czyli bardzo dużo hejtu. Um, dzieci czują się bezkarne, y, pisząc coś w internecie. Um, oczywiście ta bezkarność jest pozorna, ponieważ no, organy ścigania potrafią bardzo często dojść do osoby, która jest um, autorem pewnych wpisów.
W imię naszej intencji, którą jest połączenie, staramy się łączyć to, co podzieliła pandemia. Najczęściej są to podzielone relacje rodzinne, wynikające właśnie z izolacji, ale i zaburzenia neuropsychologiczne, zaburzenia wynikające z pracy online, zarówno dzieci korzystających z wirtualnych lekcji, jak i dorosłych realizujących obowiązki zawodowe z pozycji domu. Otrzymaliśmy wiele zgłoszeń obniżonego nastroju, doprowadzającego nierzadko do autoagresji, co było właśnie wynikiem izolacji. Niektórym wystarczyła zwykła rozmowa. Niektórych musieliśmy pokierować dalej. Największe zło, jakie wywołała pandemia COVID dziewiętnaście, nie licząc oczywiście samej śmierci, było zjednanie człowieka z technologią. W tym zakresie interweniowaliśmy wielokrotnie.
Jestem psychologiem, specjalizuję się w diagnozie psychologicznej, jestem także trenerem trzeciego stopnia w terapii biofeedback. W ostatnim czasie wiele osób za pośrednictwem telefonu zaufania trafiło do mnie w poszukiwaniu pomocy. Najczęściej zgłaszane objawy to kłopoty z impulsywnością i nadpobudliwością psychoruchową, deficyty natury poznawczej, takie jak kłopoty w koncentracji i z pamięcią, kłopoty z rozchwianiem emocjonalnym, częste przypadki uzależnień, stany lękowe i nerwicowe oraz liczne symptomy depresyjne.
Pandemia miała znaczny wpływ na sposób postrzegania rzeczywistości przez ludzi w każdym wieku. Znacznie częściej niż dotychczas mierzyliśmy się z dolegliwościami angażującymi w swoim zakresie bezpośrednio pracę naszego mózgu.
W pewnym momencie znaczna ilość interwencji, w jakich braliśmy udział, dotyczyła podobnych do siebie objawów neuropsychologicznych spowodowanych zarówno samym wirusem, jak i stresem jemu towarzyszącym. Równolegle do pandemii COVID dziewiętnaście rodziła się i przybierała na sile inna trudność. Problem skutków pokowidowych koncentrujących się wokół szeroko rozumianych uzależnień.
W swojej pracy obserwuję coraz więcej pacjentów, którzy zostają do mnie skierowani za pośrednictwem telefonu zaufania. Mają oni bardzo dużo problemów wynikających z trudności w funkcjonowaniu w życiu rodzinnym. Staram się znaleźć dla nich czas pomimo bardzo napiętego grafiku. Zauważyłam, że coraz częstotliwość tych pacjentów wzrasta. Podczas pandemii COVID bardzo dużo mówiło się na temat zdrowia psychicznego, zarówno w telewizji, radiu, na, w, w gazecie. Wzrosła też znacznie ilość pacjentów leczących się z powodu zaburzeń psychicznych. Zauważyłam, że ludzie przestali się wstydzić pójść do psychiatry, poprosić o pomoc. I tą pomoc teraz uzyskują.
Często po prostu ludzie, którzy wcześniej żyli na bardzo wysokim poziomie, mogli sobie pozwolić na dobra luksusowe, w tym momencie ciężko im z budżetu, który posiadają, opłacić chociażby podstawowe potrzeby, rachunki, czynsz, wyżywienie. Więc no, uważam, że to jest bardzo duży problem. I ja jako radca prawny potrafię, będę potrafiła im pomóc, aby pokierować ich, w którą stronę iść, jakie rozwiązania wybrać, aby im po prostu żyło się łatwiej do czasu, kiedy zostaną wdrożone rozwiązania te antyinflacyjne.
W ostatnim czasie, w trakcie trwania pandemii COVID dziewiętnaście, bardzo pogłębiła się, powiększyła liczba osób uzależnionych, zarówno od alkoholu, jak i od substancji psychoaktywnych. Choć nie tylko, bo i uzależnienia takie behawioralne, czy chociażby od komputera też są bardzo ostatnio częste. Naszym zadaniem jest pomagać wszystkim, ale pomoc osobie uzależnionej przez telefon jest bardzo utrudniona. Chodzi o to, żeby takiego pacjenta pokierować do odpowiedniego po prostu ośrodka, do terapeuty, ponieważ my przez telefon niestety nie możemy zbyt wiele zrobić.
Wraz ze zwiększeniem ilości osób potrzebujących pomocy psychiatry. Zmniejszyła się ilość dostępnych miejsc do psychiatry i kolejek do psychiatry. Dlatego tak ważna jest współpraca, między innymi z telefonem zaufania, po to, żeby ludzie, którzy najpilniej potrzebują tej pomocy, mogli ją uzyskać bez konieczności czekania w kolejce.
Sytuacje takie jak COVID dziewiętnaście pokazały nam, jak ważne są inicjatywy społeczne skierowane w stronę pomocy innym ludziom. Telefon zaufania jest jedną z nich. Jest to wsparcie wynikające z konieczności, przed jaką stawia nas życie. Połączenie to nasza odpowiedź na wiele pytań, jakie stawia przed nami pandemia.
COVID zmusił świat do szukania nowych rozwiązań, a specjalistów do szerszego sposobu interpretacji praw i mechanizmów rządzących człowiekiem. Odpowiadając na potrzeby lokalnej społeczności, do listy miejsc pomocowych świadczących wsparcie dodaliśmy biofeedback, narzędzie wspierające nasz mózg w procesie odzyskiwania psychicznej równowagi. Drugim innowacyjnym narzędziem pomocowym jest współpraca bezpośrednio zaangażowanych wolontariuszy, jako odpowiedź na coraz szerzej pogłębiającą się samotność.